Mamy już zatem 4-0. Danny Ings. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. I teraz Van Persie. Cristiano Ronaldo. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Przed szansą Cristiano Ronaldo. Nie do wiary. Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja. Powiększają przewagę. 5-0. Zbyt łatwo oddana piłka. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Przed szansą Cristiano Ronaldo. I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał! Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Wyszedł sam na sam, uwaga! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Przy piłce Cristiano Ronaldo. Wychodzi na pozycję. No i mamy gola!
Zobaczmy to podręcznikowe, dwójkowe rozegranie, podanie i odegranie z pierwszej piłki. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się, dziś czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Wygląda na to, że goście na przerwę zejdą z wyraźną przewagą.
Już jest właściwie po meczu, Tomku, nie ma co tu owijać w bawełnę. Ta pierwsza odsłona to prawdziwy koncert. Rzadko się ogląda tak miażdżącą przewagę jednej ze stron. Drużyna przeciwna pewnie poświęci przerwę na zastanawianie się nad tym, jak uchronić się przed jeszcze większym blamem.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Poradził sobie z przeciwnikiem. Strata. Przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Centra w pole karne. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Teraz jest niepilnowany. Akcja jeszcze się toczy. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. To nie koniec. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni rywale. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Jak się spisze teraz Dembele? Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ! Cristiano Ronaldo może teraz dobrze dograć do I znów gramy. Mecz był jak na razie jednostronny, ale w drugiej połowie może się to zmienić. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Ronaldo, wymarzona okazja. Tak jest! Piłka ląduje w bramce.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Danny Ings. Robi się coraz groźniej. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
Widzimy, jak dostaje piłkę tyłem do bramki, ale znajduje tam trochę miejsca, obraca się i trafia. Piękny pokaz umiejętności.
I teraz Van Persie. Strata. Piłkę mają Cottagers. Ward. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi. Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Van Persie. Pewnie w obronie.